Siemanko, dzisiaj, jeżeli chcecie, jeżeli nie, to nie musicie tego oglądać. Zrobicie dzisiaj tą szafę dla... Właśnie, nazwijcie w komentarzach, bo ja nie wiem, jak ona się nazywa. To już jest wybrany Alanek. Ja go wybrałam, bo jakoś tak mi zapasowało. No dobra. I no. Najpierw bierzemy tą sukienkę, musimy ją tu dać. Wiem, trochę za blisko wieszaki. Jak ją przykleić? Zwyczajnie jej nie przykleję. A zrobię to tak. Mam nadzieję, że widać, ale ja to opieram o buzię. Czekajcie, bo nie umiem znaleźć taśmy. Znaczy mam, ale w sensie początku, o, tak to powiem. No i tak, robimy tak. Chyba mamy... <laughs> Wszystko mi się rozwaliło. Świetnie. I tu macie tą klejącą stronę. I tu robicie tak, to jest ta nieklejąca. I tak zawijacie. Jakkolwiek to widać, zaraz to zobaczę. Jak nie widać, to nie. Oj! Mam nadzieję, że mnie nie było widać. Mam takie coś. No i to się klei. I przyklejamy to z tyłu. No i przyklejamy tu. No dobra, już mamy. Ja będę sobie trzymać tak telefon. I dobra. Teraz przyklejamy wózek. Wózek.
Dobra, to teraz robimy tak. Bierzemy tą tasiemkę. Super. No dobra.
No i mamy tasiemkę. Dobra, robimy.
Oj, źle się przykleiło.
Perfect.
Perfect, dobra, teraz wycinam sobie to, wycinam sobie. Bo nie. I taśma
Puh, i ogólnie zrobiłam tak, że tu wycięłam wszystkie miski, ale wycięłam dwie łyżki. Czemu jak już dwie,
a nie trzy? Na przykład już, albo jedna, bo to jest do tego, to jest inny puchar. To jest do tych, bo po co wycinać ileś łyżek do... No. I dwa śliniaczki są i wycięłam tylko trzy smaczki, bo tam było jakieś 1000. I przyklejamy. Uuu. I to jeszcze nie koniec, bo trzeba to wyciągnąć, ale to będzie part 2. Pa!